Chciałbyś spróbować, Stolasie?
O, no pewnie.
Burgerek.
Burgerek? Kurwa, gdzie? Au! Co do kurwy?
O, jesteście tacy uroczy razem.
Nie jesteśmy! To tylko dynia!
<laughs> Nie wiem jak wy, ale jakoś nabrałem ochoty na zupkę dyniową.
Stul ryj i mi pomóż!
Jestem straszna! Jestem złym duchem! Wow!
O Boziu, nie, ale się boję! Cukierek czy psikus, mój sexy wampirze?
Oba.
Tak? Aleś ty zachłanny. Chcesz coś zjeść, skarbie?
Pewnie. Co powiesz na naleśniki?
Brzmi pysznie. Chociaż nie sądzisz, że...
Chyba poszli.
Super! Wychodzimy! Nawet smacznie tutaj. Hej, tatusiu!
Cześć, tato.
O, jacie!
Jakie słodziutkie!
Cukierek albo psikus!
Dawaj wszystko.
<laughs> Oddawać mi wszystkie cukierki, gówniarze! Liczę do 10. I bez rozynek!
Mamusiu, ratuj!
Masz, bierz wszystko! Wesołego Halloween!
<laughs>
Fis, słońce, przecież mamy mnóstwo słodyczy w domu.
Ósmy. <laughs> Dziewiąty. <laughs> Widzisz, Ozzy, polowanie sprawia, że cukierki stają się jeszcze słodsze. 10. <laughs> A może to był 12?
Jak tam, Looney? Gotowa na darmowe cukierki?
Ta, nie widać.
Cukierek albo psikus, suki!
Fascynujące.
Co do?
Hejka, wesołego Halloween! Jesteśmy tutaj pierwszy raz! Oj no weź, rusz się i zrób co trzeba, gnoju!
Co trzeba? Oczywiście. Coś jeszcze? A teraz spierdalaj.
Poczekaj tu, skarbie, tatuś się tym zajmie. Hej!
A! Jak tu wlazłeś?
Jak ty się kurwa wyrażasz przy dziecku? Bierz dupę w troki i dawaj do mojej córci te pieprzone cukierki, ty chuju złamany!
Przepraszam, proszę bardzo.
Bardzo ładnie. Dawaj coś słodkiego. No, od razu lepiej. Nie można tak było od razu?
Zaczekaj. Jeszcze trochę. Nie. Fizz, zamierzasz mi pomóc, czy nie?
Ty je stworzyłeś, więc teraz ty je gonisz.